Ach mamą być, ach mamą, to prawie jest to samo, co w kopalni na przodku pracować przy młotku. Ach mamą być, ach mamą, to prawie jest to samo, co w kopalni na przodku pracować przy młotku. Ledwie oczu nie otworzy, a już palec w oko włoży, życia mego cud i treść. Mama, mama, ja chcę jeść. Mateuszku, jeszcze chwilę, spójrz, mamusia ledwo żyje. W odpowiedzi drugi palec, w drugie oko wkłada malec.
Dobry wieczór. Witam pięknie, drodzy Państwo. I chyba przedstawiać nie muszę. Zaraz, jak się Pani nazywasz?
Marta Bizoń.
Marta Bizoń. Kochani, no Marty nie trzeba przedstawiać. Wadowiczanka, pierwsze bym wymienił. Aktorka czy matka? Matka, aktorka, felietonistka. No tak. Co czujesz, jak wracasz do Wadowic?
Nie, no wiadomo, Wadowice są mi bardzo, bardzo bliskie. Bardzo się cieszę, że nigdy o mnie tutaj publiczność nie zapomina i czuję się zawsze tutaj, tutaj się naprawdę czuję gwiazdą. Zatrzymywana na ulicy, pytana, podziwiana i tak dalej, więc z tym większą przyjemnością do Wadowic wracam. Tu nadal mam znajomych, przyjaciół.
No i dobrze, bo parę osób więcej jest.
Nadal na baczność stoję przed moimi profesorkami, <laughs> ale tu lata szkoły, tu lata przyjaźni, tu lata dzieciństwa fantastycznego, cudownego na osiedlu dwudziestolecia, liceum, podstawówka, dwójka, no cóż, przedszkole sióstr Nazaretanek. Wszystko tak jak powinno być po kolei.
I
I właśnie tego moje dzieci powinny mi zazdrościć, bo niestety na krakowskim Kazimierzu nie ma ich gdzie wypuścić i albo musimy się całą paczką wybrać na plac zabaw. No nie mają tego, co ja miałam w dzieciństwie, że się wychodziło rano z domu i wracało wieczorem.
To patetycznie może to teraz zabrzmi, ale można do ciebie też przypisać słowa, tu wszystko się zaczęło.
Tu wszystko się zaczęło, tak.
Szkoła.
Najpierw teatry przy parafii, potem występy w liceum. No gdzie miałoby się zacząć, jak nie tutaj? Gdzie? Gdzie?
W Barwałdzie głównie mogło.
No też mogłoby się. Ale ja jestem szczęśliwa, że tutaj, na tych deskach tego teatrzyku, gdzieś tam stawiałam swoje pierwsze kroki. Ale ja zawsze wiedziałam, że chcę zostać aktorką. No i to się po prostu spełniło.
Przeskoczę zupełnie, bo wiem, że 13 miałaś premierę.
Tak, bardzo ciężką premierę, znaczy ciężko jak ciężką, po raz pierwszy. Od 20 lat, odkąd jestem na scenie, byłam na tej scenie przez godzinę 10, cały czas mówiąc. Osoba żyjąca z korespondentem wojennym nabawiła się stresu bojowego, nie będąc na wojnie, co jest bardzo dziwnym przypadkiem, bo zazwyczaj takiego stresu doznają ludzie, którzy z wojny wracają. Piękna książka o tym, jak może kobieta kochać mężczyznę i który tak może czuć jak jeden organizm i cały czas czekać na niego, czy on wróci z tej wojny, czy nie wróci.
Ja nie wierzę w to. Nie wierzę.
Także polecam Państwu, oczywiście to trzeba najpierw trochę lektury, do jakiejś lektury sięgnąć, żeby się nastawić, że no nie jest to łatwy temat, ale bardzo, bardzo ciekawe przeżycie i jestem bardzo dumna z tego, że jakoś zwycięsko z tego wybrnęłam, bo recenzje mam bardzo dobre, a nie ukrywam, że bardzo mi na tym zależało, bo ja zazwyczaj lubię na scenie bawić i śmieszyć, a tutaj gdybyście Państwo zobaczyli, jak byłam ubrana, jak wyglądałam, to zupełnie dwie różne osoby i nie myślałam, że tak...
Zobaczymy. Zobaczymy, nie?
Proszę?
Od ratusza.
Pod ratuszem, tak. I nie myślałam, że taką mi to satysfakcję sprawi. Zresztą na premierze była pani Grażyna i myśmy wyciągnęli z tego tekstu przede wszystkim pięknie, poetycko opowiedzianą historię o miłości kobiety do żony do męża. A zdarzają się takie miłości. Pamiętam, jak grałam Antygonę i to jeszcze tak zaraz po szkole teatralnej. To było dla mnie absolutnie duże...
W stolarni.
Nie, myśmy mieli premierę w kopalni soli w Wieliczce. Cudownie zrobiony spektakl i zostaliśmy zaproszeni z tym spektaklem do Edynburga na festiwal, tak, na festiwal sztuk.
Ma tu hasło Edynburg.
Ale żeby, no, raczej tam niewiele ludzi czytało Sofoklesa i nie bardzo potrafiliby wiedzieć z naszego, chociaż Anglicy rozumieją bardzo granie emocjonalne, niewiele by rozumieli z naszego grania, więc dyrekcja postanowiła, że będziemy grać po angielsku. Mieliśmy 2 miesiące prób z profesorem z Oksfordu, żeby załapać akcent. No nie ukrywam, że było to duży wyczyn, a dlatego to pamiętam, ponieważ cały czas miałam sny, że jak przyjeżdżam do Edynburga i mówię pierwsze zdanie Our Brother's Burial, to cała sala się śmieje, że tak mówię z tym akcentem, no. I kolejny, najgorszy mój chyba, najgorsza jaka rzecz, która mogła mnie spotkać, jak przyjechaliśmy zaraz po powrocie i graliśmy tę Antygonę w Polsce. Przychodzi do tego najważniejszego monologu, w którym jest opowiedziane dlaczego, co się stało. No bez tego monologu nie ma akcji dalej. I ja, proszę Państwa, nie mogę sobie przypomnieć ani po polsku, ani po angielsku. Patrzę na tę biedną Ismenę, na koleżankę i wiem, że ona wie, ale ona nie ma mi jak podpowiedzieć, bo jesteśmy po prostu tak blisko publiczności. I ja z tego chyba 25-wersowego monologu powiedziałam tylko tak: Eteokles, Poineik, pogrzebać. I zeszłam.
Więc jak sobie dziś to przypominam, proszę Państwa, to to mi tak najbardziej utkwiło, bo to była bardzo, bardzo ciężka, bardzo ciężka rola. Ale lubię też grać bardzo w farsach. To wbrew pozorom jest bardzo trudny gatunek. Tutaj wszystko dzieje się tak szybko i tak trzeba pilnować tekstu i sensu, bo jak coś się pogubi, no to nie ma po prostu potem ratunku. Także nie ma takiej ulubionej. Wszystkie są ulubione.
Po angielsku zapomniała rolę, ale ja ją pamiętam, jak śpiewała z Jarkiem Szwecem, gdy motopompą wracał sobie od Stare pianino.
Nie, to było coś innego. Śpiewaliśmy tak piosenki ze Starego Pianina pod tytułem to autorstwa Ludwika Jerzego Kerna. Śpiewałam z kolegą piosenkę Gdy motopompą wracał nocą od pożaru i tu następował piękny opis strażaka. I ja się tak zdenerwowałam, mimo że śpiewałam ten spektakl chyba już 20 razy, ponieważ na widowni siedział świętej pamięci pan Ludwik Jerzy Kern, że zaczęłam śpiewać Gdy motopompą wracał nocą od pożaru. I tutaj miał nastąpić opis strażaka, a ja zapomniałam tekstu i zaczęłam to motopompą wracał nocą od pożaru, gdyż motopompą wracał nocą od pożaru, a motopompą wracał nocą od pożaru. I motopompą całą piosenkę na tym jednym zdaniu prześpiewałam. Pamiętam tylko oczy pana Ludwika Jerzego Kerna, który nie bardzo mógł sobie przypomnieć, kiedy taką piosenkę napisał. Ach mamą być, ach mamą, to prawie jest to samo, co w kopalni na przodku pracować przy młotku. Ach mamą być, ach mamą, to prawie jest to samo, co w kopalni na przodku pracować przy młotku. Ledwie oczu nie otworzy, a już palec w oko włoży, życia mego cud i treść. Mama, mama, ja chcę jeść. Mateuszku, jeszcze chwilę, spójrz, mamusia ledwo żyje. W odpowiedzi drugi palec, w drugie oko wkłada malec. Więc się wyczołguje z wyrka, by nakarmić mego synka, by ten cud mój i sens życia już zaprzestał swego bycia. Gdy do kuchni się doczołgam, już z lodówki chcę wyciągać czekoladę córka Malka, ma księżniczka łakociarka.
Podziwiałem ciebie w Siostrach Tory, podziwiałem cię w bazylice, w synagodze Tempel z Leopoldem Kozłowskim, śpiewasz w języku jidysz, tak?
Jidysz, tak.
I jak to się stało, że ty się jesteś w stanie się tego nauczyć?
Wiecie Państwo, ja się kiedyś nad tym zastanawiałam, że tu pani profesor Zapotoczny będzie mogła potwierdzić, że ja raczej z tego rosyjskiego, ale ja się zawsze zastanawiałam nad jedną rzeczą. Jak ja mam taką dobrą pamięć do tekstów, to dlaczego ja nie mam pamięci do języka? Dlaczego ja się tak szybko nie potrafię języka nauczyć? I ja się tak zastanawiałam, skąd ja mam taką pamięć na tyle tekstów, i to jeszcze w jidysz, i po angielsku też jestem się w stanie nauczyć, a w obcym języku mówię dopiero wtedy, jak wypiję dwie butelki szampana.
Ale...
Gdzieś jest jakaś ta klapka, no trzeba mieć po prostu...
A ktoś cię rozumie w tym języku obcym?
O tak, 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 no proszę cię, Marek, dwie butelki szampana to...
No ale no i z tym jidysz, wróćmy jeszcze do drążu.
To ja nie... Ja nie mówię w jidysz, śpiewam w jidysz, to znaczy wiem, co śpiewam, tak, wiem, no trudno by było nie rozumieć to, co się śpiewa, natomiast nie mówię w tym języku, wiem, co dane słowo w piosence znaczy.
I rozumiesz, co śpiewasz. No bo... No oczywiście.
Nie jest to trudny język do takiego wyuczenia się na pamięć, natomiast na pewno bym się nie potrafiła nim porozumieć.
Aha. Drodzy Państwo, Marta jest absolwentką Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imieniem Ludwika Solskiego w Krakowie.
W Krakowie. Gdzie nie dostałam się za pierwszym...
Opowiedz, jak scenę mieli otwierać.
A jestem ciekawa, czy ktoś z Państwa zgadnie, dlaczego się nie dostałam za pierwszym razem do szkoły. To ma coś związek z tym, z cechą charakteru.
No ja tego nie wiem.
Tak.
A to nie, że Stuhr coś ci tam?
Nie, w dokumentach napisano mi, że mam brak temperamentu.
Aktorzy byli bardziej temperamentni.
Ale nie, ja sobie potem zaczęłam tak uświadamiać, dlaczego brak temperamentu, bo teraz, w dzisiejszej dobie internetu potencjalny kandydat do szkoły teatralnej wchodzi sobie w internet i widzi, co ma przygotować. I ile tekstów, i jakie teksty, jak wyglądają egzaminy. Ja pojechałam kompletnie zielona na ten egzamin i przygotowałam na ten egzamin 24-wersowy wiersz Jana Pawła II i 24-zwrotkowy. I pozwoliła mi komisja dojść tylko do 8. zwrotki, więc ja nie bardzo na takim poważnym tekście mogłam jakiś swój temperament pokazać. Na następny rok się już świadomie przygotowałam, zabrałam informator, zobaczyłam, jakie teksty trzeba przygotować i już na przykład zdałam tak, że nie musiałam zdawać pisemnych, bo miałam na tyle punktów, że mnie przyjęli.
Zaliczyli.
Tak, ja jestem wychowanką Jerzego Treli, Jerzego Jarockiego, Bogdana Kosakowskiego, Grałka, Globisza, także ja miałam naprawdę bardzo, bardzo wymagających pedagogów i pamiętam, że ta praca w tej szkole to była 24 na dobę, bo my byśmy mogli dopiero wtedy robić próby, jeżeli ci nasi pedagodzy skończyli swój spektakl, więc na przykład Jerzy Trela wychodził z teatru o godzinie 22, no myśmy już 22:30 na baczność w szkole stali i ćwiczyliśmy, ale pamiętam, no, ale też pamiętam ten moment, że jak dostałam się do tej szkoły, chciałam zostać aktorką, to tak leżałam, pamiętam w domu, mówiłam tak, kiedyś wyjadę z tych Wadowic, wyjadę z tych Wadowic, zobaczę cały świat. A potem pamiętam na tym pierwszym roku, jak nie mogłam na weekend nawet do domu pojechać, jak ja tęskniłam, Boże, ja bym chciała do domu, ja bym chciała na chwilę do domu.
Gdy z nim brałam ślub, to nie wiedziałam, że już wtedy kochankę on miał, że z wątpliwych powabów jej ciała dzień po ślubie korzystać już chciał. Prawdy długo ukrywać nie można, świństwo każde wylezie na wierzch. Tą kochanką jest piłka nożna, konkurencję mieć w takiej to pech. Jakby włoce tej kudły wyrywać, z paznokciami jak za nią się brać. Lafirynda, cwaniara, zdzira, zawsze na każde świństwo ją stać. Choć na to nie stać nas, bo przecież prąd i gaz, w lodówce lodu brak, bo finansowy krach trzeba wiać. Rachunki lecą w kosz, a my ruszamy w noc. Ostatni trwonić grosz, na oślep choć pod włos i na złość.
Spotkanie, którego byliśmy przed chwilą świadkami, to jest kontynuacja spotkań, które były 15-14 lat temu, Kremówka z. Teraz byli wtedy Jacek Popiel, Iwona Bielska, Andrzej Grabowski, Mikołaj Grabowski, Jan Peszel, Jerzy Trela, Marta Bizoń też była. A teraz kontynuujemy tylko w innej formule. Będzie to gość Marnickiego, bo wtedy żeśmy chcieli tylko aktorów i piosenkarzy związanych z Wadowicami, a teraz rozszerzamy na pozostałych.